Hej, cześć, siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Amok, tam e, Delfin już podskakuje z wrażenia, że kolejny odcinek i witam was bardzo w kolejnym odcinku Zagrajmy w Skyrima. Nie, a jakiś katar mnie złapał. Dobra, mm, ostatnio dotarliśmy do lokacji, która nie wiem jak się zwie, zaraz sprawdzę dokładnie. Nazwa lokacji brzmi e, Catspire Camp. Nie wiem, co to znaczy, ale dobra. I widzę, że e, wskoczył mi level, więc praktycznie zrobimy tak. Damy sobie oczywiście w życie. Yes, I do. Teraz damy w one-handed, jedną rękę i zobaczymy, co nam się odblokuje. Tutaj jest jednoręczna. Dobra, tutaj e, tego nie mogę odblokować. Tego też nie mogę odblokować. To mogę odblokować. Atak... Yy... Dobra, atak macami. Macami! Będziemy ich macać. Atak tymi... Tymi takimi... Jakby... Nie wiem, jak, jak to się nazywało. Tym, co mam w dłoni. Dokładnie, powiem wam. Tym, co mam w dłoni, jest dwadzieścia pięć procent mocniejszy dla zbroi. Ja mam iść w tamtą stronę, tamtą stronę. Przeszukałbym sobie ich troszeczkę. E, e. Tutaj ma ją fajne, fajne zbroje. Golda nikt nie ma, ale ma a ją gem. O ja je, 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 je. Tutaj mamy wejście. Tutaj mamy jakieś ognisko. Może zobaczę, jakie achievementy mi się odblokowały. Eee, to nie Lara Croft, bałwanie. Dobra, wchodzimy do środka. Wchodzimy do dziury. Mm, wchodzimy do dziury. Oczywiście mm, nagrywam odcinek teraz. Zaczynam nagrywanie. Nie wiem, do której będę to nagrywał. Jest godzina dwudziesta dziewięć dnia dwudziestego marca. Dzisiaj miała być niby taka kurde kalendarzowa wiosna, a tu dupa. Śnieg leży i w lany poniedziałek będziemy się rzucać śniegiem. Zamiast lać wodą. Dovahkiin, giniesz ty, giniesz Boże, co ja robiłem? Co ja zrobiłem? Czemu zniknąłem? Czemu ja się schyliłem? Ej, właśnie. Czemu ja się chyliłem? Mam, mam swoich murzynów jak zawsze.
Bardzo ich lubię, bo mi w-, jak mnie coś mocniejszego nawala, to praktycznie nie muszę się wysilać. Ja sobie tutaj przeszukam, co tutaj jest. Potka staminy, to się nam przyda. Nie rób takiej miny, bo to potka staminy. Regret Cap jest super. Tutaj mamy Force Sword. Tutaj gold. O Boże, co się dzieje ze mną? Tutaj tego przeszukałem, przeszukałem. Tu jakaś... A w sumie to jest... Ej, co to znaczy wooden plate? A, e, tacka pod chleb, tacka pod, pod, pod chleb. Tutaj jest... Black... Dobra, koniec z tym śpiewaniem. Tutaj mam jakąś skrzynię, w której jest gold. A w sumie nic dalej nie ma. Przepraszam was, że słyszycie co chwilę takie... O, dobra, nie udało mi się teraz. Ale coś w tym stylu? Ale nie wiem, co, nie wiem, co mi odbija i takie coś robię. Ugh. Sam, sam taki... Sam mi głos takie coś wywołuje. Wywołuje. Nie uje, bo kreskuje, się nie kreskuje.
These pillars must have something to do with it.
Yes, these are Akaviri symbols. Now let's see.
Wiem, że mam to otworzyć.
We have the symbol for king and warrior, and of course the symbol for dragonborn.
Okej. Ej, w ile to otworzę, jak myślicie?
That's the one that appears to have a sort of arrow shape pointing downward at the bottom.
Ej, ja mogę tam wejść, chłopowany. Ja tu mogę wejść. Ha, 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 ha. Nie mogę. Ciul. Zjebałem sprawę. Się, za, się zbugowałem. Kurde, wyskoczę stąd, wyskoczę. A, udało mi się. Dobra, co? Aktyw... Na, co na nim jest? Jakieś... Czekajcie, coś tutaj trzeba... Tutaj trzeba pomyśleć. Hmm. W sumie?
We must be getting close.
Czekaj, on powinien nam powiedzieć.
We should proceed cautiously.
We'd best...
Dobra, nie powie nam.
Are you?
<laughs> A nie, w sumie może nam powie?
We should be careful. There's no telling what traps and wards the ancient blades may have set.
Goodbye, then.
Dobra. Przeszukamy sobie okolice, bo może tutaj coś w pobliżu jest ciekawego. Tutaj nie ma nic, nic nie ma. Tam w ogóle jakieś kurde... Tu ogólnie jakieś kurde zapadnie czy coś tam. <clears throat> Tu nic nie ma. A, coś mnie... Coś mnie złapało, jakiś... <gasps> Ruda, ale nie mam, nie mam kilofa. Dobra, nie będę się bawił w Minecraft. Tylko jak to otworzyć? Ja sobie muszę przypomnieć. Aktywujmy sobie pilot.
Symbol on the pillar on the left. Given that Skyrim Temple was sealed against the return of the dragon.
Aha, on mi mówi.
That symbol.
Ej, dobra. On mi, on mi, on, on mi podpowiada. I co? Dobrze jest?
Did you need something?
Bo cię spalę. Mów mi.
It's the prophecy, don't you see? Only a Dragonborn can stop Alduin and avert the end of the world. But I don't yet know how you can stop him. The prophecy doesn't say. But Alduin's Wall does. I hope.
Best be careful in here.
Będę się bawił, dopóki nie zgadnę.
Whatever you did, it worked. Let's see what those old blades left in our way.
Działa! A, motherfucker! Trzeba było od początku dać tylko trzy te jabłka, które wyglądają, znaczy coś, co wygląda jak jabłka. Odejdź! Frajer. Podszedł mi pod... pod ogień.
We should be careful here.
Czemu się zatrzymuje?
See these symbols on the floor?
O, o. <gasps> Chyba widzę. Czekaj, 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 odejdź mi.
We'll cross once it's safe.
Odejdź, bo cię tam wepchnę. Czekaj, ja tam...
Be careful.
Frajerzy. Umiecie tak? <laughs> Ej. Ja mam, frajerze, tam pójść.
Cross once it's safe.
O, fuck. Która to tak strzela?
Be careful.
Fuck you doing? Ej, czekajcie. Ja tam muszę dojść, ale boję się, która to jest która. Hmm.
We'll cross.
Let's move.
A, mam chodzić.
I think we must be close to the entrance.
A, dobra. Ja już to odblokowałem, super. Super. Już im zrobiłem drogę. Jak byli bezpieczni. Aby byli bezpieczni. Jest git. Poruszamy się teraz dalej. Może coś tu będzie ciekawego? O, widzę już coś ciekawego, ale zaraz tam pójdziemy. Przeszukam sobie. Bym tylko nie spadł na dół. W sumie powiem wam, że dzisiaj... Teraz praktycznie doszliśmy do mm, świątyni... E, świątyni tego całego chyba e, Alduina, czy coś takiego. W tej świątyni właśnie, jeżeli przejdziemy przez to dalej, nie wiem, czy ja przejdę, bo ja nie pamiętam, co się tutaj robiło.
Remarkably well preserved.
Czekajcie, czy tutaj coś będzie? Tutaj jest jakaś w ogóle ruda. Ruda, tak. To jest srebra. Ruda srebra.
Tu ogólnie nic nie ma.
Here's
Więc praktycznie podejdźmy sobie do...
another of the lost Akaviri arts, no doubt triggered by, well, blood. Your blood, Dragonborn. Look here.
Spoko.
Dripping blood onto the front.
You see how the ancient blades
Spoko. Wiem, że można otworzyć to tym. Bałwanie. Nadetnę sobie rękę, żeby była krew i nam się otworzy. Patrzcie na to. Na początku jak grałem, to nie wiedziałem co... Że wiedziałem, co on mówi, tylko nie, nie myślałem, że to w taki sposób się otworzy. Ryju Pudzianowski. Czy tam jakiś Diablo Włodarczyka. No i co? I przeszliśmy do dalszej lokacji, w której myślę, a czyli przypominam sobie, że jest to coś epickiego w postaci... Zaraz wam pokażę, czym jest to coś epickiego. Pierwszą rzeczą epicką w tej lokacji jest ta ściana. Ona jest epic, epic ma pick bok. What the fuck, czemu mi się tak nie chce załadować? E, epicka ściana. Dobra, dobra, dobra. Stanęłem, patrzcie na nią, co? Coś wam nie pasuje? Czy oni mają tu przyjść? Hej, zaraz tu przyjdą. Chyba że ja mam pójść na górę. Nie. A dobra, to my sobie przeszukamy w tym czasie to, co wam mówiłem. E, gdzie to było? Tutaj chyba było gdzieś w tej lokacji. No na pewno w tej lokacji, tylko że gdzieś tutaj na dole. Szło w tą stronę. Tutaj jakieś skrzynie. Są oczywiście tutaj jakiś gold. E, jeszcze nie tutaj, ale pozbieram sobie golda tylko po to, aby mieć więcej kasy i w przyszłości kupię sobie house, czyli mieszkanie. Tutaj jakieś gówna. Hmm, jakieś siedzenia sprzed naszej ery. Goldy. Zawsze się przyda. Grosik do grosza i będziemy mieć na kalosze. Obosze. Jakieś ognisko może rozpalę. I nie da rady. W sumie? Głupie. Powinno się dać. Ale ja, ja tej gry nie tworzyłem. Gol dziesięć, okej. O, ale zimno. W tej grze. Hehe. Dobra, oni tu są już? No, wreszcie bałwany, po takim długim czasie.
Dobra, nie będę do ciebie podchodził, bo mi się coś jeszcze aktywuje. W sensie... Ja stąd przyszłem. Tak, tu leży to coś epickiego. Patrzcie. To sobie na pewno podniosę. To jest gówno. To jest gówno. Ale to, co podniosłem teraz, jest jedną z rzeczy najbardziej epickich w grze. Czyli e, Dragon... Au, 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 au. Mnie coś noga zaczęła boleć. Czyli Dragon Blade Sword. O, dokładnie. Nie, to jest to, przepraszam. Dragon Bane. Patrzcie. To jest coś epickiego. Z tym każdy potwór jest wasz.
Here we go, then. This panel goes back to the beginning of time.
Każdy.
But isn't it amazing?
Dobra.
Ah, of course. Not everyone has an appreciation for the artistic wonders.
Pogadamy sobie z Esbernem. Zobaczymy, co tam u niego słychać.
Let me see if I can find the right panel.
Spoko. No, już znajdzie automatycznie.
Ah, here it is. Alduin's defeat is the centerpiece of the wall.
No właśnie.
See, here he is falling from the sky.
<laughs> Mówiłem? No, no poczekaj, znajdę do, do, poprawny, poprawny obrazek na tym panelu, a tu nagle pist.
The Nord Tongue, masters of the voice, are arrayed against
Jep, znalazł.
So does it show how they defeated him? Isn't that why we're here?
him. Ah, patience. The Akaviri were not a straightforward people. Everything is mythic symbolism.
Boże, się przestraszyłem, że coś tam idzie.
Yes, yes.
Świetny, świetny widok, świetny.
This here, coming from the mouths of the Nord heroes, this is the Akaviri symbol for shout.
Takie przebicia światła.
But there's no way to know what shout it meant.
Dobra, posłuchajmy sobie ich, bo nie chcę wam, nie chcę was zanudzać swoją gadanką.
You mean they used a shout to defeat Alduin? You're sure?
Hmm? Oh, yes. Presumably something rather specific to dragons, or even Alduin himself. Remember, this is where they recorded all they knew of Alduin and his return.
Have you ever heard of such a thing? A shout that can knock a dragon out of the sky?
Pogadamy sobie z delfinem. Ach, delfinie, co tam u ciebie słychać?
You're probably right. I was hoping to avoid having to involve them in this, but it seems we have no choice. If they had their way, you do nothing but sit up on their mountain with them and talk to the sky or whatever it is they do.
What?
The Greybeards are so afraid of power that they won't use it. Think about it. Have they tried to stop the Civil War or done anything about Alduin?
A w ogóle popatrzcie na ten miecz, jak on tutaj świetnie świeci, świetnie jest zrobiony.
No. And they're afraid of you, of your power.
Taką przechodzi takim elektrycznością taką.
Trust me, there is no need to be afraid. Think of Tiber Septim. Do you think he'd have founded the Empire if he'd listened to the Greybeards?
Only if you don't know how to use it.
Yy, Okej.
All the great heroes have had to learn to use their power. Those that shrank from their destiny. Well, you've never heard of them, have you? And there are the villains, those that misused their power. There's always a choice, and there's always a risk. But if you live in fear of what might go wrong, you'll end up doing nothing. Like the Greybeards up on their mountain. Right. Good thing they've already let you into their little cult.
Ach. No i co?
Not likely they'd help Esbern or me if we came calling. We'll look around Skyhaven Temple and see what else the old Blades might have left for us. It's a better hideout than I could have hoped for. Talos guard you. What is it?
Look here, in the third panel. The prophecy which brought the Akaviri to Tamriel in the first place, in search of the Dragonborn. Here are the Akaviri, the blade.
Dobra, teraz mi pokazuje... Teraz oni coś tutaj zaczynają pierdzielić. A nam się pokazało wyjść... O! No coś mi się zrobiło. Ach, znowu. A nam się pokazało oczywiście wyjście z tego i musimy się cofnąć z powrotem, bo gra każe nam wracać. Wyjść w ogóle stąd. I my tak w tym momencie zrobimy. O, dawaj, dawaj. Teraz szybko nam będzie wczytywało, bo... Co ja tu mogłem zrobić? Ja, czekajcie, coś, coś tu mogłem... Ja coś mogłem aktywować. Też to widzieliście? Chyba, chyba, chyba już nie mogę. Halucynacja hemoglobina. Dobra. Wracamy. Tutaj przeszukałem? Nie przeszukałem. A już przeszukałem, tylko że nie zabrałem wszystkiego. Je, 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 je. Na skróty pójdziemy. Nie chcę mi się iść ten... Znaczy w sumie... Zrobię tak. Roda. I jest szybciej. Sprytne sposoby Amoka na szybką podróż. Ej, ja w ogóle coś tutaj jest do zbierania, jakieś kurde śmieci, jakiś garn... Boże, garnek? To nie jest garnek. To sobie przeszukałem, przeszukałem. To jakieś siano. Tam koniom na śniadanie. Barrels. Barrels. Dobra, tutaj jakaś kolejna beczka, w której nic nie ma. Nie wiem po co ja to prze... Nie wiem po co ja tutaj w ogóle chodzę. Ale jeszcze chcę, chcę się upewnić, że na pewno nic nie pominąłem. Tu ogólnie jakieś... A to są ich worki na jedzenie? Nie, to są jakieś szczury. Rozwalone szczury. Wracamy się z powrotem na Skyrim.
Level siódmy nam wskoczył i myślę, że... A czy teraz wam tak powiem, myślę, że te mm, odcinki ze Skyrima nie będą dłuższe niż dwadzieścia pięć minut. Max. Albo dwa... Nie, tak praktycznie robię odcinki po dwadzieścia minut, takie najdłuższe. Nie wiem, może jakiegoś takiego rąbnę, takiego wysracza, takiego wielkiego, nie wiem, po godzinę czterdzieści, który mi się będzie renderował ponad całą... Ponad? Prawie całą noc. Czy praktycznie dziesięć godzin na pewno. I wiecie co, w tym momencie ja muszę się z wami niestety pożegnać, bo na liczniku dwadzieścia minut, no prawie, u was jeszcze nie, u mnie już jest, bo zaczynam odcinki wcześniej, żeby później to wszystko ładnie dopasować, kleić, wszystko renderować i myślę, że wam się podobało. Jeżeli tak, możesz to udowodnić łapką w górę oraz dodać film do ulubionych i skomentować film pod spodem oraz jeżeli jesteś pierwszy raz, możesz zasubskrybować kanał. A ja się z wami żegnam do kolejnego odcinka.